Łowca mebli stylowych na tropie. Dzień dobry, moi drodzy. Od wielu lat zajmuję się sprowadzaniem mebli z zachodu Europy, głównie z Francji i Belgii. Sprzedaję tylko przez internet. Zapraszam na moje aukcje, gdzie szczegółowo opisany jest darmowy sposób dostawy i przygotowania mebli. Pierwsze łowy po przerwie wakacyjnej. Wydaje się, że sytuacja powróciła do normy, gdyż znalazłem bardzo dużo fantów i niestety miejsca zabrakło, żeby kupić ciekawe rzeczy. Na szybko teraz prezentacja. To, co kupiłem, dopiero później będą zdjęcia i filmy. Piękny, secesyjny dębowy stół rozkładany z sześcioma krzesłami. Pokrycia ze skóry, troszkę popękane, ale mogę wymienić tapicerkę. Kredens secesyjny dębowy, lity dąb z piękną witryną. Drugi kredens secesyjny dębowy, myślę, że doskonale by pasował do stołu i krzeseł. Toaletka secesyjna dębowa, lustro kryształowe, blaty marmurowe. Niestety nie udało mi się zapakować toaletki, przywiozę następnym transportem. Komoda pomocnik Ludwik Filip, druga połowa dwudziestego wieku. Do toaletki pasowałyby dwa secesyjne nakastliki. Komoda dębowa Ludwik Filip, druga połowa dwudziestego wieku, rozkładana.
Piękny, bogato rzeźbiony, eklektyczny stół z trzema wstawkami oraz okrągły stół rozkładany, machoń płomienisty. Szafa Ludwik szesnasty, lustra kryształowe w bardzo dobrym stanie. Wszystkie szafy, jakie kupiłem, są typu garderoby, tylko na ubrania wiszące, ale w każdej mogę dorobić ściankę i półki. Szafa Lity Dąb. Następna szafa Ludwik szesnasty, lustra kryształowe, typ garderoba, lity dąb. Szafa Ludwik piętnasty, również typu garderoba, powierzchnie płaskie, fornirowane szlachetnym orzechem. Bogata rokokowa snycerka. Lustra oczywiście kryształowe.
Toaletka, lity dąb, blat z półeczką marmur, lustra kryształowe z dwoma uchylnymi skrzydłami. Witryna dębowa Ludwik Filip, druga połowa dwudziestego wieku. I jeszcze jedna toaletka dębowa, lustro kryształowe, blat z półeczką marmurowy. Trzeci przepiękny, secesyjny kredens, lity dąb, blat marmurowy. Biblioteka, lity dąb, szyby lekko żółte, ornamentowe, okute w ołowiu. Są cztery półki, chociaż widać tylko trzy, bo na dole są dwie półeczki. I ostatnia secesyjna szafa, lity dąb, lustro kryształowe, też typu garderoba, ale tak jak wspominałem wcześniej, zawsze można wnętrze przerobić, wydzielić część na ubrania i część na z półkami na bieliznę.
Sześć krzeseł w stylu Ludwika Filipa, druga połowa dwudziestego wieku. Tapicerka do naprawy, bo w praktyce jest tutaj derma i deska, także będą wstawion-, będzie wstawiona gąbka i nowy materiał do wyboru. Zapraszam do rezerwacji. Na koniec kilka propozycji, jak można podrasować meble. W tej chwili to tylko takie zdjęcia, ale w miarę wolnego czasu na pewno nagram filmiki, jak podrasować, przebudować meble i ze zwykłych zrobić super meble. Dowóz gratis po mojej trasie Kielce, Warszawa, Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Łódzkie, Poznańskie. W inne miejsca pobieram opłaty tylko za paliwo, jakie spali samochód. Jeżeli się podobało, daj nam łapkę w górę. Chcesz zobaczyć następne filmy? Zasubskrybuj mój kanał i pamiętaj o tym, żeby zaznaczyć dzwoneczek, wtedy będą przychodziły powiadomienia. Pytania proszę pisać w komentarzach pod filmem. Pod filmem link do naszej strony firmowej na Facebooku.